Cześć, witajcie. Krzysiek na kanale Krzynol Garage. Słuchajcie, w dzisiejszym filmiku wymienimy maneteczki. Zobaczcie, to jest manetka zwykła tam. Będzie z tempomatem. Tu manetka zwykła, będzie z komputerem. Wymienimy manetki w Octavii dwa F L i zakodujemy tempomat i zakodujemy komputer pokładowy, bo tam go nie ma. Licznik jak najbardziej, myślę, obsługuje komputer, natomiast no, nie było manetki. Manetka, manetkę trzeba dołożyć, zakodować, no i ten podstawowy komputer yy, spróbujemy odpalić. Także bierzemy się za rozbebeszanie. Cały proces Wam pokażę. Tutaj mam kolegę, kolega będzie nagrywał, także spokojnie, nie będę się wściekał, że jedną ręką czegoś nie mogę zrobić. Bierzemy się za robotę. Dobra, pierwszą czynnością, mili Państwo, to co? Zdjęcie kierownicy. Przyrząd. No niestety, kto nie ma wprawy, będzie się męczył. Trzeba tam zdjąć takie zaślepki. Ja też się mogę męczyć. O, tutaj jest ten. Raz. Ostatnio mi się połamał, musiałem skrócić. Był taki i teraz jest... Wchodzi na styk. Ale działa. Dobra, poduszeczka. Cyk. No już widzieliście na paru filmach. Jak to zdjąć? O. Mechanizm ten tutaj w ten sposób. Dobra. Teraz klucz S P Line dwanaście. I jedziemy. Ustawcie sobie kierę na środku, żeby potem się nie, nie martwić na te ząbki, nie? Żeby nam kiera stała prosto. Tu jest jakieś tam nabicie, no ale dobra, jest prosto. To dobra. Tak. To do góry. Teraz możemy wyjąć kluczyk. I tak błędów się nageneruje i tak, także nie ma co się przejmować. Torx dwadzieścia pięć. Tutaj dwie.
Mamy tak. Jedna jest od spodu, słuchajcie, tutaj w tym miejscu. Jak sobie, ja wiem, gdzie ona jest, a wy musicie tam wsadzić głowę, jak nie wiecie. Taka sama jak u góry. Obudowę spokojnie ściągamy. Tu jest przerwa. W przed F L-owej Octavii no nie, nie da się tego ściągnąć, rączka jest inaczej skonstruowana. <clears throat> W tyczunie scyzor, blokadka czerwona, tak? Na dół ściągamy. Blokadka czerwona na dół ściągamy. No dobra, dobieramy się do sterownika. Tu jest Torx bodajże piętnaście. Trzy śrubki, trzeba zdemontować sterownik. No to jest miło i przyjemnie. To jest to auto, słuchajcie, tak, gdzie był nagrany film kodowanie Burneca w ciemno. Tak. Tutaj do kolegi wysyłałem. No nie, nie udało się w ciemno wszystkiego zrobić.
No nie.
No, no nie. Teraz malutkie popraweczki, jednak każde auto to jest, jest indywidualne. Ja to kodowałem na podstawie swoich ustawień, a się okazało, że tutaj jednak ta wersja jest troszeczkę inna i, i jakieś tam długie nie działały do końca. Dobra, to jest luźne. Teraz tak, słuchajcie, odpinamy sobie wtyczki, czyli tą. O, to już jest połamane. Klasycznie, ale to nie wypada. Ten ząbek już jest połamany niestety, widzę. Jak go ruszę, to się rozwali. Tak, trzeba sobie poradzić. I tu trzecia od stacyjki. Palca wsadzić. O, wyjdź. O. To jest sterownik kierownicy dla Octavii dwójki F L-ki, czy tam Golfa sześć, czy nowego Leona, Tourana nowego. To jest cały sterownik kierownicy razem z czujnikiem kąta skrętu. Pamiętajcie, tyle razy mówiłem, nie obracać. Jak jest ustawiony na środek, nie dotykać. Albo będą kłopoty. Dobra, słuchajcie, mamy manetki. <clears throat> Jakie ściągamy? Tutaj jest ząbek. Jeden.
Tak, a drugi, to się drugi, a oprócz tego są dwa tutaj do naciśnięcia. To ciężko będzie widać. Tutaj, o, spójrzcie z tej strony. Jest taka łapeczka do naciśnięcia. Z dwóch stron są takie dwie łapeczki. Schwytamy je. Tego trzeba, o, zablokować. I mamy ściągnięte.
Musisz połączyć.
Tak? <clears throat> Tu jest ten ząbek, zobaczcie. Nie? On się na tym zatrzasku. No i tyle, manetki. Ciach. No i co? Procedura w drugą stronę. No, filozofia żadna. O, tutaj jest coś. A, dobra. No musi się zatrzasnąć. Co mi tu przeszkadza? Ej, to są to samo? pięćset dwa, pięćset dwa, tak, to jest ten sam typ. Co tutaj jest? Coś gdzieś łamane? Trześnięte, zatrześnięte. Nie, no musi się zatrzasnąć. O! Podam. Sterownik na swoje miejsce. Teczuszki. No to już będzie jak będzie. Ten był tu, nie, ten był tu. Czy to... Nie pamiętam, tam jest jeszcze jedno. Tu. Tutaj nie pasuje, jakbyście pchali, to i tak tutaj nie pasuje. Tu jest podejście na... Yy, co tu jest? Tu jest jak jest manetka dodatkowa bodajże do tempomatu, jak jest w Audi, ta, ta dodatkowa maneteczka tutaj taka, to ona chyba tutaj jest podłączona. No dobra. To jest do przykręcenia z powrotem. Tutaj nic nie adaptujemy, tutaj nie wymieniamy sterownika, więc Nie pamiętam, ja wtedy ten, ten komputer już yy, włączałem do testów chyba, bo, nie pamiętam. Zaraz się okaże. Już możemy sprawdzić. Tak, teraz to tu, poduszkę. Tu błąd poduszki i tak nam wyskoczy, jak będziemy chcieli testować bez założonej poduchy. No ale te błędy się zrobi. No bez komputera, słuchajcie, no nie, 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 nie podejdziecie do tego, nie? Bez komputera nie. Hmm? Zobaczmy, mi się wydaje, że nie, no dobra, musimy pokodować. Wycieraczka tylna działa, flash działa, kierunki działają, światła są. No to zakładamy, że manetki są sprawne. Tempomacik zaraz będziemy ro- robić. No dobra, przenieśmy się teraz do kompa. Zobaczymy, co się z tego da zrobić. Ok. Wchodzimy sobie w sterownik kierownicy. Nie, na, najpierw wejdźmy w licznik. Zegary. No tutaj te błędy trzeba skasować wszystkie, bo to się wygenerowało, jak była odpięta. Co? No poduszki się palą. E, tak, zegary. Zobaczmy, czy tutaj jest mm, ten komputerek włączony. Tak, kodowanie. Zobaczcie, trzeba włączyć. Jest już włączony Multifunction Display. Czyli trzeba włączyć tą funkcję, byte pierwszy, bit trzeci. Czyli to, to w zegarach. Tutaj już jest, bo ja to wcześniej włączałem, jak to żeśmy sprawdzali. Pamiętam. E, I przejdźmy do sterownika kierownicy. E, popatrzmy, co tutaj jest. Komputer pokładowy sterowany poprzez manetkę wycieraczek. Widzicie, tą funkcjonalność trzeba włączyć. I od razu, ponieważ tu wpada tempomat, to tempomat, mili Państwo, jest tu. Cruise Control poprzez manetkę kierunkowskazów. Włączamy. Wykonujemy.
Pokażę Wam teraz, bo już działa. No i zobaczcie, po wykonaniu tych kodowań mamy komputerek. Czyli te zegary po prostu, większość zegarów, spotkałem jedne w karierze, które nie miały. Te wszystkie zegary mają wbudowaną funkcjonalność tego komputera, który tu jest. Tak, tryb pierwszy, tryb drugi. Wystarczy zmienić manetkę i mieć odpowiedni ten sterownik, czyli średni, yy, nie najwyższy, tylko średni, bo jest taki sterowniczek, który nie obsługuje tego komputera i tej manetki. Także <clears throat> można, można. Te wszystkie średnie się zapisują, pomimo że nie są wyświetlane. Tak, średnie spalanie, jakie małe. No dobra, słuchajcie, też załączyliśmy tempomat. Wróćmy do komputera, sprawdźmy, czy ta maneteczka teraz działa. Wchodzimy ponownie w sterownik kierownicy, sterownik koła kierownicy, w bloki pomiarowe, bloki pomiarowe, e, cruise, tak, szukamy Cruise Control System. No i mamy tak, Main Switch, Decelerate, Accelerate, oto. No i klikamy na manetce. Guzik w dół, widzicie? Operated, guzik w górę, Operated. Teraz to jest, żeby ten główny guzik, o, to jest ten, włącz, wyłącz i jeszcze jest cancel tutaj, nie? I cancel, operated. Dwa na raz, dwa na raz się nie da. Dobra, ale to jest jedna rzecz. Drugą rzeczą, żeby zakodować yy, pod działanie tempomatu jest silnik. Wejdźmy w silnik. W silniku jeszcze nie jest to włączone. Z, z ciekawości zobaczmy, czy te bloki pomiarowe odpo- odpowiadające za komunikację z manetką, czy bez kodowania w silniku będą widoczne. Sam jestem ciekawy, bo nie pamiętam. <clears throat> Tutaj one się nazywają chyba C C S. Cruise Control System, tak? C, to, to, to i to. Tutaj naciśnięcia powinny być aktywne, nie są. Cruise. Cruise Control System. dwa, trzy. No, widzicie, sterownik kierownicy widzi manetkę elegancko, podaje na magistrale. Silnik jeszcze nic nie widzi. Silnik nie widzi.
Tu sio. To co, wchodzimy w kodowanie. Yy, nie, to jest nowszy, to jest nowsza Octavia, więc tutaj w, nie w adaptacjach, tylko w kodowaniu jest tempomat. Nie trzeba takim kodem tego robić, tak jak w starszych. Cruise Control System Installed. Bez asystentów zbliżenia. Installed. Ciach. To jest Octavia Felka z silnikiem
dwa zero, sto dziesięć koni.
dwulitrowym C F H, C F H F, sto dziesięciokonny dwulitrowy na Common Railu. I tutaj się właśnie to koduje w ten sposób, a nie poprzez kodowanie to długie, znaczy kodowanie drugie lub tam jakiś dostęp upoważniony. No i dobra, jeszcze raz zajrzyjmy w te bloki pomiarowe. C C S, to, to i to. Widzicie? Tutaj klikam teraz guziczkami i już silnik widzi. zero. Wyłączone. Cancel sto trzydzieści jeden, guziczek w górę sto trzydzieści siedem, guziczek w dół sto trzydzieści trzy. Przed chwilą nie widział, dopiero po włączeniu odpowiedniego kodowania on to rozpoznaje. No ja zakładam na dziewięćdziesiąt dziewięć procent, że to będzie działać. Go back. No, to tyle z kodowania. Przenieśmy się do auta. Jak wszystko mamy zakodowane, to możemy zabrać się za składanie. To skręciliśmy, to skręciliśmy. Wtyczki są zapięte. No filozofii większej, słuchajcie, no też nie ma. Nie zawsze się da. Zdarza się tam tak, że tam z kosem wejdzie ta śrubka i niszczymy gwint. Także lepiej spojrzeć. To mamy. Tam ząbeczki. Jeden, drugi, takie pseudo zawiasy. Klik, klik. Kierowniczka. Tak jak była. Na wprost. Nie martwcie się, jak tam grzebiecie, bo ręcznie nie obrócicie tego trzpienia tu palcami tam grzebiąc dookoła. Także nie, nie ma co się martwić. To dopiero przy dźwigni kierownicy to się może ruszyć, nie? Dobra, to wsadzamy. Śrubę mamy nową. Załóżmy, według kasa ma być nowa. Ale tu jest dobry klej, to tam.
czterdzieści pięć niutonometrów było. Poduszeczka. Sprawdzamy, czy to jest tutaj wszystko ułożone. Tych, tych, o. W zaczepach. Podusie przymierzamy, wtyczuszkę zapinamy. Teraz jak ją zapinamy? Wkładamy ją mniej więcej na swoim miejscu. Zobaczcie, tu są takie te zaczepy, a tam są takie ha-, ha-, haczyki i to z, z nich musimy z tych haczyków zrzucić to przy odpinaniu, ale to się nie da inaczej założyć. To czuć, jak to weszło na swoje miejsce i czuć, jak to tutaj wchodzi. Jest. To dam. Kasujemy błędy. Jedziemy się przejechać, zobaczyć, czy zatrybi tempomacik. No dobra, jedziemy na jazdę testową. trzydzieści na godzinę. Nie, szybciej, szybciej. Dwójeczka, no, do trzydziestu. I już tempomacik, widzicie? Zajarał się u góry. No i chodzi komputerek też. Tak jak widać, maneteczka działa, druga działa. Miło, szybko, przyjemnie. O, mój komputer. Gra. Pozdrawiam Was. Trzymajcie się, hej.